Dużymi krokami zbliżamy się do końca 2013 roku i zapewne wiele z Was, tak samo jak ja przez bardzo wiele lat, będzie miało jakieś postanowienia noworoczne. Tylko nie wiem, czy macie takie same doświadczenia, ale bardzo często coś nam z tymi postanowieniami nie wychodzi. Dzieje się tak zazwyczaj dlatego, że tak naprawdę nie wiemy, jak wprowadzać zmiany, które uda nam się zatrzymać na dłużej. Czyli nie chwilowe zmiany, a doprowadzić do pewnych transformacji. I tymi następnymi filmikami i pytaniami, które Wam będę zadawać, chciałabym Wam pomóc dojść do tego, w jakim miejscu jesteście, co już za Wami i co przed Wami. Oraz pomóc Wam przygotować się jak najlepiej do tego, żeby 2014 zacząć w jak najlepszych nastrojach, z dużą dawką pozytywnej energii i pozytywnego myślenia o tym, co możecie i jak możecie to zrobić. Jak się przygotować do odpowiedzi na nasze pytanie? Proste. Puszczacie jakąś super energetyczną piosenkę, szalejecie, tańczycie, skaczecie, co chcecie. Po czym siadacie, bierzecie kartkę papieru i zaczynacie pisać. Dzień pierwszy, pytanie pierwsze. Dzisiejsze pytanie? Banalne i bardzo przyjemne. Jakie były magiczne momenty 2013 roku? Mogą to być zarówno duże gole, jakieś osiągnięcia, nie wiem, w pracy, awans, zmiana pracy. Może to być bardzo udana randka, która sprawiła, że poczułyście się przepiękne i docenione. Ale szukajcie też takich malutkich smaczków. Kiedy w zeszłym roku robiłam to ćwiczenie, wypisywałam na przykład momenty, kiedy szłam po warszawskiej Starówce i nagle się zatrzymywałam, bo gdzieś tutaj mi świeciło słońce, a tutaj ktoś grał na gitarze, a tutaj jeszcze jakieś dziecko puszczało bańki mydlane i po prostu stałam, oniemiała i niemalże płakałam ze szczęścia, bo taka byłam przepełniona tym wszystkim, co się dzieje. Oczywiście nie musicie być takimi beksami jak ja, więc niekoniecznie musiałyście płakać w tych magicznych momentach, ale mam nadzieję, że rozumiecie, o co chodzi, tak? Magicznymi momentami dla mnie w tym roku były na pewno niektóre momenty na Islandii, kiedy sobie siedziałam we fiordach, między innymi kiedy nagrywałam dla Was filmik związany z książką. Na pewno, Boże, był to moment, kiedy ja tę książkę już dostałam. Ale były to też momenty, kiedy po raz pierwszy usłyszałam kocham cię od mojego faceta, kiedy moi rodzice powiedzieli, że są ze mnie dumni, kiedy widziałam łzy w oczach osób, które ze mną przeżywały seminarium, kiedy widziałam zmiany w tych osobach, ale to też były niesamowite posiłki, które zjadłam z najbliższymi. To były cudowne momenty z przyjaciółmi. Także poszukajcie tych momentów, wypiszcie ich jak najwięcej. Macie za sobą już prawie 12 pełnych miesięcy.
Znajdźcie, Boże, nie wiem ile, no co najmniej 12, ale wierzę, że znajdziecie tych momentów dużo, dużo więcej. Ja w zeszłym roku, kiedy zaczęłam pisać, nie mogłam przestać. Także dajcie sobie czas, zróbcie sobie przestrzeń, pamiętajcie, poszalejcie, zanim cokolwiek zaczniecie robić. I co? Widzimy się jutro. <laughs> Buziaki.